Od energetyki jądrowej nie ma odwrotu. Konieczność redukcji emisji, tak w Europie, jak i w Polsce, a także w szczególności w polskim przypadku konieczność zbudowania nowych, niezawodnych jednostek wytwórczych na miejsce starych, wyeksploatowanych bloków węglowych powodują, że elektrownie jądrowe na naszym kontynencie i w szczególności w naszym kraju muszą powstać. Aby jednak elektrownie takie mogły powstać, konieczne będą bardzo szczególnie przygotowane kadry. Nie mówimy tu tylko o fizykach jądrowych, nie mówimy tylko o inżynierach energetykach, którzy będą te bloki projektować, którzy będą te instalacje eksploatować, ale także o niezbędnych specjalistach o szerokiej, multidyscyplinarnej wiedzy. Wynika to no, ze szczególnych uwarunkowań branży, jaką jest energetyka jądrowa, bardzo ściśle regulowana, podlegająca niespotykanym w innych branżach zagadnieniom i procedurom kontroli jakości, no i o bardzo, bardzo wysokiej złożoności projektów. Do zarządzania i kierowania takimi inwestycjami potrzebni będą specjaliści dysponujący wiedzą z dziedziny technologii, prawa, zarządzania projektami i szeregiem innych zagadnień. Takich kadr dzisiaj w Polsce jest bardzo niewiele. Aby pomóc w przygotowaniu tych kadr, uruchamiamy nowy kierunek studiów podyplomowych. Więcej informacji na ten temat mogą Państwo znaleźć na stronie c k p kropka lazarski kropka p l.